Ogłosiliśmy ten konkurs po raz pierwszy 4 lata temu, aby uczcić święto, jakim jest 11 listopada. I tak jak już powiedziałam wcześniej, zaprosiliśmy zarówno dzieci, młodzież, jak i osoby dorosłe, czyli wszystkie pokolenia, abyśmy mogli wspólnie uczcić to wyjątkowe święto, pamięć o bohaterach, uczcić wolność oraz świętować naszą tożsamość narodową poprzez sztukę, muzykę oraz pieśń.
Ten sposób upamiętniania rocznicy odzyskania niepodległości zyskał aprobatę i uznanie w całym województwie świętokrzyskim.
W tym roku wpłynęło ponad 150 zgłoszeń, 300 uczestników, a dzisiaj na gali finałowej zaprezentuje się 120 osób w 6 kategoriach. Kurs był skierowany zarówno do dzieci, młodzieży, jak i do osób dorosłych. W konkursie mogli wziąć udział soliści, instrumentaliści, ale także zespoły wokalne i również muzycy.
Laureaci trzech pierwszych miejsc czwartego Świętokrzyskiego Konkursu Piosenki i Pieśni Niepodległej Staszów 2024 zaprezentowali się na scenie Staszowskiego Ośrodka Kultury, który był organizatorem rywalizacji na pieśni i piosenki patriotyczne.
Róża czerwono, biało kwitnie bez, nikt z nas nie pyta, chociaż krótko jest. Z wzgórza przejdziemy, wodą popijemy, kuchnie polowe diabli wiedzą gdzie.
Tą znaną piosenką z filmu Jak rozpętałem II wojnę światową, trzecią lokatę w kategorii trzeciej wyśpiewał Jaromir Janicki. Utalentowany wokalista wybrał ten utwór właśnie ze względu na film.
Jak rozpętałem II wojnę światową, to jest film, który jak miałem 9-8 lat, to oglądałem notorycznie. I oprócz tego ta piosenka, ja wybieram raczej piosenki, które wiążą się z moim charakterem. Czyli po prostu chodzi o to, że ja bardziej jestem do aktorstwa, bardziej chcę coś uśmiechnąć się, wolę takie piosenki radosne i z panią Beatą, czyli panią, która mnie uczy, postanowiliśmy wybrać tą piosenkę.
Jaromir nawet dodatkami do ubioru nawiązał do tytułu wykonywanego utworu.
To pomysł mojej mamy i pani Beaty, ponieważ jak tytuł piosenki to jest Róża i Bez, no to postanowiliśmy przypiąć różę.
Staszowianka, uczennica liceum imienia Wyszyńskiego, Paulina Szostak, szlify muzyczne zdobywa od czwartego roku życia, obecnie w pracowni muzycznej Subito. Wokalistka dobrze się czuje w utworach spokojnych i w niskich tonacjach. Na konkurs nieprzypadkowo, bo z sentymentu wybrała Rozkwitały pąki białych róż.
Ta piosenka towarzyszyła mi kiedyś na Akademii Szkolnej. Bardzo dobrze ją wspominałam, więc stwierdziłam, że warto ją tutaj zaśpiewać.
Ze swojego finałowego występu zadowolona była Julia Kamińska, zdobywczyni drugiej lokaty w kategorii trzeciej. Wokalistka zaśpiewała modlitwę katyńską. Nad wcale niełatwym utworem pracowała miesiąc.
Jestem z siebie zadowolona, udało mi się uniknąć na szczęście błędów No i wszystko poszło dobrze po myśli.
Popisom wokalnym przysłuchiwał się m.in. Romuald Zgrzywa, który był pod wrażeniem rozmachu wydarzenia i pracy włożonej przez organizatorów. Starosta staszowski podziękował wszystkim, którzy mają wkład w wychowanie patriotyczne młodego pokolenia.
Kiedyś tego nie było. Dzisiaj dzieci mają inne warunki. Dzisiaj jak się patrzy na dzieci, które od przedszkolaków, od 3 lat, 4, 5 zaczynają już uczestniczyć w tych przedstawieniach niepodległościowych, patriotycznych, wychowanie dom, szkoła. Jeżeli tego się nie zrobi na początku, nie wiadomo, co by wyrosło. To chwała i domowi, i rodzicom, i wychowawcom, którzy się tym zajmują.
Po uczcie muzycznej organizatorzy zaprosili uczestników finałowego koncertu na wernisaż prac dzieci z sekcji plastycznych oraz zajęć edukacji artystycznej Staszowskiego Ośrodka Kultury.
Prace będą u nas dostępne przez najbliższy miesiąc, więc każdy, jeżeli zechce, będzie mógł obejrzeć to, nad czym dzieci pracowały.
Sponsorem czwartego świętokrzyskiego konkursu piosenki i pieśni Niepodległej Staszów 2024 była Enea Elektrownia Połaniec. Jerzy Strzyż, STV Info.